Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś prezentuję Wam bardzo popularnego hita sprzedażowego z polskich salonów. Kia Sportage czwartej generacji z dwa tysiące siedemnastego roku z silnikiem jeden sześć G D I z instalacją gazową, jak na naszą firmę przystało. Chcecie zobaczyć, z jaką instalacją, ile kosztowała i jak zamontowaliśmy? Zapraszam do oglądania filmu do końca. Kia Sportage czwartej generacji to prawdziwy hit sprzedażowy w polskich salonach. Dzięki temu, że jest S U V-em bezawaryjnym, dość komfortowym i jeszcze ekonomicznym, w miarę ekonomicznym, bo naprawdę ekonomiczny to będzie teraz. Do tej pory auto spalało około ośmiu do dziewięciu litrów benzyny na sto kilometrów, jeżdżąc po górkach do Kotliny Kłodzkiej. To też klient zdecydował się zamontować instalację gazową, żeby zaoszczędzić. Ile można zaoszczędzić? Zamiast ośmiu do dziewięciu litrów benzyny auto będzie paliło dziewięć do dziesięciu litrów gazu. osiem do dziewięć litrów benzyny kosztowało klienta jakieś pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu złotych. Teraz będzie palił dziewięć do dziesięciu litrów gazu, to będzie kosztowało jakieś, e, dwadzieścia siedem do trzydziestu złotych plus litr benzyny to jest trzydzieści pięć złotych, czyli jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych na każdych stu kilometrach można zaoszczędzić, czyli po dziesięciu tysiącach będzie to dwa i pół tysiąca złotych w kieszeni, po dwudziestu tysiącach już pięć tysięcy złotych w kieszeni, czyli w ciągu roku mniej więcej taka instalacja gazowa powinna się zwrócić. A jaką instalację zamontowaliśmy? K M E Nevo Sky Direct, której mózg, czyli sterownik za-, zamontowaliśmy tam pod spodem, reduktor tam, filtry w bardzo dogodnym miejscu, bardzo porządnie zamontowane takie, że prawie można za nie holować. Wtryskiwacze pojedynczo zamontowane zmieściliśmy pod pokrywą, e, silnika, pod ozdobną pokrywą, a rurki od wtryskiwaczy do kolektora ssącego mają długość mniej więcej dwa do trzech centymetrów, co zapewnia, e, bardzo ekonomiczną i dynam-, dynamiczną jazdę, bo dodając gazu, e, silnik bardzo szybko dostaje gaz i reakcja na dodanie pedału gazu jest natychmiastowa, a przy zdjęciu nogi z gazu natychmiast również zamykają się wtryskiwacze i tak bardzo mała pojemność, e, tej rurki powoduje, że praktycznie nic gazu nie przelatuje przez silnik niespalone. E, Jeżeli chodzi o instalację gazową, to tyle. Jeżeli chodzi o sam silnik, to niestety ma mechaniczną regulację luzów zaworowych i trzeba do niej zaglądać co mniej więcej pięćdziesiąt do stu tysięcy kilometrów, w zależności od tego, w jakim trybie jeździmy. Jeżeli więcej w mieście, to rzadziej za-, zaglądamy pod pokrywę zaworów. Jeżeli jeździmy dużo w trasie z dużymi prędkościami rzędu sto sześćdziesiąt do sto siedemdziesiąt na godzinę, to wtedy musimy co pięćdziesiąt tysięcy kilometrów zaglądać pod, e, pokrywę zaworów i sprawdzać luz, e, zaworowy. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, jak szybko Wam, e, zamortyzuje się instalacja gazowa, to musielibyście wejść na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie w opisie, a tu jest formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa i na tej podstawie będziecie wiedzieli, jak szybko zamortyzuje Wam się instalacja gazowa w podobnej Kii, bądź w takiej Toyocie, albo w takim B M W X trzy, które jest u nas na serwisie, a przejechało na gazie już około piętnastu tysięcy kilometrów. Chyba że macie takiego Jaguara F-Pace'a, to też możemy Wam go przerobić na gaz. trzy litry kompresor, on będzie dopiero zaczynał przygodę z zasilaniem gazowym i za chwilę będę go testował. Tutaj to już wszystko, co mogłem powiedzieć na temat tego silnika i tej instalacji gazowej, chociaż mógłbym o instalacjach gazowych gadać całymi dniami, co zresztą wiecie, oglądając mój e, kanał, bo gadam tam tylko praktycznie o instalacjach gazowych i o samochodach. Zapraszam Was teraz do środka, gdzie jest całkiem przytulnie. Tak z profilu prezentuje się nasz hit sprzedażowy Kia Sportage czwartej generacji, a tak prezentuje się we wnętrzu. Znalazłem ciekawy element w tym samochodzie, coś spotykane częściej w autobusach jako do wybijania szyby, e, jako wyjścia awaryjnego. Nie wiem, którą szybę można byłoby nim wybić, ale myślę, że każdą i w razie gdyby była potrzebna, to proszę zobaczcie, tutaj przy samej nodze e, kierowcy znajduje się tak więc kierowca, w razie czego będzie mógł się wydostać z tego samochodu awaryjnie i sobie jakoś wydostać się na zewnątrz. Nie mam kluczyków do tego samochodu, a właściwie mam w drugiej kieszeni, nie tam gdzie zawsze mam. System odpalania kluczykowego, bezpieczny, jeżeli chodzi o kierowcę, natomiast trochę uciążliwy, jeżeli chodzi o użytkowanie codzienne. Odpalamy autko i wnętrze prezentuje się następująco. Ładny wyświetlacz centralny. Musimy wyłączyć chyba nasz klimatyzację, żeby nas nie zagłuszała, co zostało od razu odnotowane na ekranie. Ekran w tej chwili wyłączony, jak tylko wbijemy wsteczny, to zobaczymy kamerkę cofania. Bardzo fajnie to działa, bezproblemowo. Nie udało mi się nigdzie uderzyć tyłem podczas całych jazd testowych. Deska rozdzielcza całkiem czytelna i całkiem łatwa w obsłudze. A tutaj po lewej stronie przełącznik benzyna-gaz, który pokazuje nam, że jesteśmy już na zasilaniu gazowym i pokazuje nam, że mamy dwie piąte zbiornika, czyli dwie z pięciu diod pokazują, że zbiornik gazowy jest w dwudziestu, w czterdziestu procentach zatankowany. Jak Wam się podoba wnętrze takiej Kii Sportage? Całkiem przyjemne, trochę plastikowe, ale dość dobrze wygłuszone i nie mam zastrzeżeń, jeżeli chodzi o ten komfort. Najbardziej czego mi do, co, co doskwierało mi podczas testowania tego samochodu, to dość słaba moc i niski moment obrotowy. Tak przy dwóch, trzech tysiącach obrotów przyspieszyć z niskich obrotów to naprawdę jest dość uciążliwe. Bagażnik całkiem spory, ale nie tak duży, jakbyśmy chcieli od samochodu, który ma, wygląda z zewnątrz na dość duży. Wnęka za to pod pokrywą całkiem duża, ale klient zdecydował się na zbiornik standardowy, czyli pięćdziesięciopięciolitrowy, bo i tak na tym zbiorniku będzie można przejechać dość dużo kilometrów. Można do niego zatankować około czterdziestu pięciu litrów gazu, a przy spalaniu powiedzmy dziewięć litrów, no to można spokojnie zrobić na nim pięćset kilometrów. A po tych pięciuset kilometrach tankujemy za trzy złote, a nie za sześć pięćdziesiąt do tego wlewu, a nie do tego wlewu. Oczywiście do tego też będziemy musieli co szósty, siódmy, może ósmy raz tankować również benzyny, ale generalnie tankujemy do tego wlewu na dole. Jak Wam się podoba Kia Sportage na gazie? Dla mnie całkiem ciekawy kąsek, ale ja, jak wiecie, celuję w jakiegoś plugina i ten jeden sześć turbo też wchodzi w rachubę i być może na niego się zdecyduję, ale dopiero w jakimś Kia Sorento, a nie w Kia Sportage. Troszeczkę dla mnie za mały i za mało ciekawy, za mało wyzwań dla mnie ten samochód ma, żebym go sobie kupił. Ale Wy, jeżeli kupicie, to oczywiście zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej, a jeżeli kupicie z gazem, to zapraszam na serwis, naprawy, diagnostyki. To, co będziecie chcieli zrobić, to mam nadzieję, że uda nam się Wam jakoś pomóc. A jeżeli spodobał Wam się za to dzisiejszy film, to kciuk w górę i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania nowoczesnych samochodów. Hej!